Dzień dobry, witamy Was kolejnego dnia. Jesteśmy na Dubaj Marinie, bardzo popularne miejsce. Myślę, że wszyscy kojarzycie tą lokalizację w Dubaju. Jest tutaj kilka takich ciekawych perełek, punktów, które mamy nadzieję uda nam się zobaczyć po to, żeby powiedzieć Wam, gdzie możecie się udać. Oprócz spaceru, który gorąco Wam polecamy, bo no miejsce jest niesamowite, robi to turbo wrażenie. Zaraz Wam pokażę, jak prezentuje się marina w pełnej swojej okazałości. Pierwszym miejscem, jakie chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać, jest restauracja o nazwie Pier siedem, a tak naprawdę budynek o takiej nazwie. Jak się możecie łatwo domyśleć, chodzi tutaj o to, że posiada on siedem pięter. Zobaczcie, znajduje się tutaj. I na każdym z tych pięter zlokalizowana jest inna restauracja z inną kuchnią. Ten budynek jest polecany przez turystów jeszcze z innego względu. Umiejscowiony jest w taki sposób, że jeżeli siądziecie sobie w którejś z tych restauracji, macie widok praktycznie na całą marinę, na te wszystkie wieżowce, które znajdują się naprzeciwko Was. Jest to super lokalizacja do skosztowania i zjedzenia tam obiadu wieczorową porą, ponieważ wszystkie te budynki <laughs> no, są oczywiście oświetlone i tworzy to taki super klimat. Nie wiem, jakie są tam ceny, nie będziemy tam dzisiaj wchodzić. Jesteśmy, e, tak jak wspomniałem, z Olkiem. Mamy jeszcze tutaj kilka takich skybarów, nazwijmy to, do odwiedzenia, gdzie koniecznie chcemy wejść. No i poczekajcie chwilę, mam nadzieję, że uda nam się Wam to pokazać. Robimy gościa sesję, ale nie ma co się dziwić, bo no, widok tutaj jest przekozacki. Gocha, ustaw się ładnie. Pykes. Pykes. Zrobione.
I na Instagramie. <laughs>
<laughs> Dobra, bierz Olcia, idziemy dalej. No, no tak się Marinka prezentuje. A tutaj jest dobry budyneczek. Jakiś hotel chyba nieźle. Tam w Morbite. Sięgający. Robi to wszystko tutaj ogromne wrażenie, naprawdę. Czyściutko, elegancko. Piękna sprawa. Bardzo fajne miejsce. Idziemy dalej do Skybaru. Ideą mojego kanału jest mówienie Wam, jak to wszystko w tych moich podróżach wygląda. Tak jak możecie przeczytać na stronie głównej, jak, gdzie, za ile. I takie praktyczne informacje, jak jeszcze idziemy do tego, do tego naszego kolejnego e, punktu docelowego. Żeby pochodzić sobie po tej marinie tak jak my, czyli trochę tak od początku. O, w meczecie odpalili modlitwę, więc to, co chcę wam teraz powiedzieć, powiem wam za chwilę, bo się robi bardzo głośno. Okej, teraz wam dokończę, bo już się skończyła meczetowa piosenka. <laughs> Tak jak wspominałem, żeby się tutaj dostać, wybieracie jedną z dwóch linii metra. W Dubaju są dwie linie metra, jest zielona i czerwona. Na Dubaj Marina podjeżdża czerwona linia. Jeżeli chcielibyście pójść tak jak my, my wybraliśmy taką stację, która umożliwia nam obejście tej mariny po prostu od praktycznie samego jej początku. Tak mi się przynajmniej wydawało, jak sobie to weryfikowałem na mapie. Wysiadacie na stacji, która się nazywa Damac. Powiem to po polsku, a na ekranie pojawi się Wam oryginalna nazwa, jaką jest to oznaczone na takich mapkach, które się dostaje. My mapkę dostaliśmy w hotelu. Tak to bywa we vlogach, że nie zawsze wszystko wychodzi. Miejsce, które chcieliśmy Wam pokazać, to Observatory Sky Bar, znajdujące się w hotelu Marriott. Niestety jest piątek, jest pora tak zwanego brunchu. Wszystkie stoliki są zajęte. Pan powiedział nam, że na tygodniu nie ma raczej problemu, żeby wejść sobie tak z buta do tego miejsca. A jeżeli chcemy to zrobić dzisiaj, to możemy się zgłosić ponownie, ale po godzinie piętnastej. Tymczasem idziemy do kolejnej podobnej lokalizacji, a stamtąd już udajemy się na znaną wszystkim Palemkę. Właśnie dostajemy szewskiej pasji. Są tutaj takie automaty biletowe do doładowywania kart. Tu wkładacie kartę, wybieracie sobie język angielski, możecie tą kartę doładować albo kupić bilet. Za każdym razem, gdy próbuję to zrobić, jest napisane, że działa Visa albo Mastercard, odrzuca mi płatność. Wsadziłem dokładnie trzy karty i niestety to nie działa. Mamy jakieś tam silver, gold, bla bla bla. Można sobie wybierać. No ale nie funkcjonuje, tu nie da się zrobić płatności, masakra. Tu przykładacie swoją kartę, możecie ją doładować na lotnisku, radzę wam to zrobić, bo tak jak mówię, są jakieś problemy z płatnością i w momencie, kiedy przykładacie kartę, schodzą wam pieniążki i podjeżdża na przykład tramwaj i udajecie się już do środka. Taka technika, a nie działa.
Źle. Wszystko jest nie po naszej myśli. Ani nie można doładować sobie biletu. Metra nie działa, linia czerwona. Olek się obudził.
Tak.
A jeszcze na Palmę daleko.
Dokładnie. A tutaj zobaczcie, jest wagon, przedział Gold. Można kupić bilet Gold i wtedy się siedzi w takich warunkach. A pozostali pasażerowie, tak jak my, normalnych. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że już będzie lepiej. Wsiedliśmy do tramwaju, ponieważ wczoraj na lotnisku pan doładował nam kartę za dwadzieścia pięć dinarów. No jeszcze nam trochę starczyło, żeby wejść do tego tramwaju, ale ją musimy jakoś nabić. Nie wiem, jak to zrobimy, postaramy się to zrobić na, na metrze.
Okej, dzisiejszym celem podróży jest hotel Atlantis, jeden z najbardziej znanych hoteli na świecie. Na pewno wszyscy go kojarzycie, więc nie będę tutaj e, opowiadał jakichś historii związanych z jego tematem. Żeby się tutaj dostać, warto skorzystać z tak zwanej monorail. To taka kolejka, którą, która jedzie bezpośrednio pod sam hotel. Za bilety zapłacicie piętnaście dinarów za jedną osobę dorosłą w jedną stronę. Można też oczywiście kupić od razu bilet powrotny, jest on nabijany na kartę. Kosztuje to wszystko trzydzieści dinarów za osobę. Wjechaliśmy na górę na patencie. Ogólnie nie można wchodzić tutaj do tego hotelu do środka, ale pan pozwolił nam, powiedzieliśmy, że chcemy sobie tylko na chwilę zrobić zdjęcie i udało nam się wbić, więc spoko. Teraz idziemy do głównego holu tego hotelu, który widzieliśmy na wielu zdjęciach internetowych przyjeżdżając do Dubaju. Już go widzimy w oddali, zaraz zobaczycie, jak kozacko się prezentuje. No i jesteśmy w miejscu, gdzie znajduje się najpopularniejsza ławka instagramowa. Na patencie oczywiście można zrobić wszystko. Zachęcam Was do tego, żebyście podchodzili do tych panów, którzy blokują wejścia tylko i wyłącznie przeznaczone dla gości hotelowych i powiedzcie, że chcecie sobie zrobić zdjęcie, że chcecie przejść się do głównego holu po to, żeby go sobie zobaczyć. Nikt nam nie odmówił, pokazywano, wskazywano nam drogę, każdy tutaj podchodzi do klienta, którym my de facto nie jesteśmy, bardzo profesjonalnie i życzliwie. Jak widzicie za mną, no chyba jeden z najpopularniejszych hotelowych widoków, hotelowych budynków na świecie. Taksówki, jakie tutaj są, to oczywiście Tesle. Jeżdżą takie fury, że głowa mała, zaraz wam pokażę, o. Cały czas, non stop. Hotel w środku, oczywiście petarda. Warto zobaczyć. Zachęcam was do tego, żebyście przyjechali, jak macie czas. Cała podróż nie jest jakoś długa. Taką atrakcją tej wycieczki jest również przejechanie się yy, tą mono, monokolejką. Ekstra widok na te takie okoliczne wysepki, które się znajdują przy palmie. Super sprawa, polecam wam serdecznie.
No i tak jak mówię, korzystajcie z patentów i proście te osoby, które gdzieś tam wpuszczają, że chcecie wejść tylko na chwilę jakieś zrobić zdjęcia albo coś, coś w tym rodzaju i po prostu dostaniecie się tu, gdzie ja teraz stoję. Dobra, teraz śmigamy z powrotem do hotelu Marriott. Po drodze jeszcze pokażemy Wam jedno miejsce o zbliżonej tematyce. Mam nadzieję, że uda nam się te dwie lokalizacje zaliczyć. Jest piątek, jest sporo ludzi i to może być jakimś tam problemem. Widzimy się zaraz. Słuchajcie, wysiedliśmy hipermono kolejki i idziemy jeszcze do podobnego miejsca, które zalatuje takim skybarowym klimatem. Podobno z niego jest ekstra widok na tamtą część Dubaju i tutaj właśnie Palmę, czyli miejsce, z którego wracamy. I potem udamy się do Marriottu, który mieliśmy w tym pierwszym założeniu, będąc na Marinie. A ogólnie drzewa, palemki, super klimacik, więc polecam Wam też ewentualnie skorzystanie z tej naszej propozycji spędzenia tu czasu, czyli wysiadacie na stacji o wdzięcznej nazwie, której nie pamiętam i za chwilę ona się wyświeci na ekranie i spacerkiem możecie przejść do tego skybaru, do którego się udajemy i zaraz powinniście go zobaczyć. Jestem w miejscu, które się nazywa Platinum Luxury Hotel. Niestety nie mogła tutaj wejść Gosia z Olkiem. Dzieci nie mają wstępu do tego rooftop baru. Polecam miejscówkę, ekstra widok na całą okolicę. Ja już uciekam, bo nie chcę ich zostawiać zbyt długo na dole, więc będzie to taka bardzo szybka i skrócona relacja. Miejsce znajduje się na szesnastym piętrze, można wejść z ulicy, nie musicie mieć rezerwacji. No ale pytają też o to przy samym wejściu, czy chcecie wejść i napić się drinka, czy po prostu yy, sobie, jak to oni nazywają, take a look. Więc ja wybrałem opcję take a look, uciekam i mam nadzieję, że w Marriotcie uda nam się posiedzieć trochę dłużej. Dobra, karmimy Olcia. Olcio, wcinaj obiadek. Olcio pozdrawia wszystkich.
E, chcieliśmy powiedzieć też, że Olkowi w Dubaju wyskoczył ząb, na który czekaliśmy prawie dziesięć miesięcy. Wyskoczył właśnie w Dubaju.
Tak jest. Tu jest menu.
Zobaczcie, jakie są ceny. Za wino na przykład, za butelkę po tysiąc złotych. Sporo, sporo. Zwykła woda mineralna kosztuje yy, dwadzieścia dinarów, czyli dwadzieścia złotych. No ale wszystko rekompensuje widoczek. Słuchajcie, tak to robią Polacy w Dubaju. Trzeba sobie jakoś radzić. Jak kurczak.
Bardzo dobry. Przepyszny, ostry.
Więc tak. Na Marinie jest Carrefour. I zrobiliśmy takie zakupy. Zaraz wam to wszystko powiem, żebyście wiedzieli, na co się nastawiać. Cola zero, woda mineralna, ser, wędlina, chleb, taki świeżo wyciskany soczek i dwie kawy, bo tam był przy Carrefourze Starbucks. I za to wszystko zapłacili
Plus y, dwie paczki czekoladek.
plus dwie paczki czekoladek dla naszych mam.
Dla naszych mam.
I za to wszystko, moi drodzy, zapłaciliśmy sto trzynaście ichniejszych dirhamów. Tyle wyszło. Więc takie są ceny w Carrefourze w Dubaju.
<laughs> Na Marinie.
Na Marinie, która prezentuje się przepięknie. O! Wracamy, jesteśmy już pod naszym hotelem. Chyba najfajniejszą rzeczą była marina. Oczywiście te widoki z tych dwóch hoteli, w których byliśmy, ekstra. Ten jeden, czyli ten Five, to taki mocno bananowy hotel. Tam po prostu masa takich młodych ludzi, Anglików, ruskich. Wszyscy wyrąbani tak hajsem, że aż dobiło od nich po prostu pieniędzy. Tam chłopaki, wiecie, po dwadzieścia parę lat wsiadali w Ferrarki, w jakieś Lamba. No, <laughs> inny świat. Pewnie zawód syn jakiegoś rosyjskiego oligarchy, et cetera. Nam najbardziej podobała się marina i jest to takie miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. Bardzo miło się tam spaceruje, wszystko jest fajnie zrobione, czyściutkie, eleganckie. Naprawdę polecamy serdecznie. Gosia, jak ty uważasz? Marina chyba najbardziej, nie?
O, Marina i Atlantis robił robotę.
Dobra, jest już nasz hotelik. Jak widzicie, też niczego sobie. Wszystko się świeci i tak dalej. Za tysiąc trzysta złotych. Welcome to Premier Inn.